Ogólnie to hej, witajcie na kanale Wypisane, tu Ula <laughs> i ym, sorry za hałasy, bo to mój tata gra na klarnecie, <laughs> nieważne. Dzisiaj będę malować grzbiet, nie grzbiet, tylko y, strony książki Dziewczyna znikąd, bo maluję y, stronę pierwszy raz i nie do końca wiem, jak to się robi, więc wzięłam książkę, której nie lubię i która według mnie jest brzydka, żeby to przetestować i wy to będziecie testować ze mną. Sorry, telefon mi się rozładowuje. Więc przygotowałam do tego farby. Farby powinny być akrylowe. Mam nadzieję, że to są farby akrylowe, nie wiem, nigdzie nie było napisane. Nie wiem. Powiedzmy, że tak, wyglądają mi na farby akrylowe, więc powiedzmy, że to są farby akrylowe. Do tego mam gąbeczkę taką do nakładania farby, bo oglądałam film Karo Kombok, która powiedziała, że takie coś jest najlepsze, więc zobaczymy. I mam taśmę klejącą papierową, która kosztowała mnie dwadzieścia złotych do zabezpieczenia okładki, więc co? Zaczynajmy! Dobrze, na początku może wezmę się za zabezpieczenie książki. Mamy tą oto piękną książkę i mamy taśmę klejącą. I podobno muszę to wszystko tu odkleić, ale że ta okładka jest papierowa, to wiem, że się po prostu jak przy odklejaniu taśmy ona się zniszczy, ta wyklejka. Więc wezmę sobie jakiś papier. Tu mam tekst piosenki Treat You Better, więc powiedzmy, że wezmę to. Hmm. Na chwilę powiedzmy, że przetnę to tu. Dobrze. Mam nadzieję, że taki format, że taki film wam się spodoba. A jak nie, to już wasz problem. Sorry, ale no, ja nie mam pomysłu na film, bo Gosia już mówiłam wam na samym początku, że Gosia po prostu wyjechała, więc uuu, jejku. Ja należę do tych osób, co nienawidzę niszczyć książek. Ja po prostu nie cierpię tego i yy, boję się właśnie, że ta książka się zniszczy, chociaż dobra. Ula, calm down, ta książka i tak jej nie lubisz. I ja mam nadzieję, że ja ją w ogóle dobrze zabezpieczę. Ja, czekajcie, jak to się zabezpieczało? Zaraz maluję to. Więc muszę to zabezpieczyć. Dobra, już chyba wiem, jak <laughs> to zrobić. Chwila. Ojejku, to jest stresujące, naprawdę. Okej, dobra, nakleiłam to na kartkę. I teraz to muszę tu przykleić od tyłu. O, patrzcie, pokażę wam, mam nadzieję, że to widzicie. Ja sobie to tak przykleję, o.
So, brawo ja. Uh, of course, ten fragment tutaj, on jest niezaklejony, ale nie da się go zakleić, więc najwyżej się pobrudzi. E, Okej. No dobra. No to chyba tutaj już mam to przyklejone. Teraz tak, teraz jeszcze tu muszę. Już chyba wam nie będę gadać, tylko po prostu pokażę wam to w przyspieszeniu. Dobrze, więc tutaj mamy już zabezpieczone wszystko. Ja to ja wiem, że to jest tragicznie zabezpieczone, ale okej. Okay. Robię to pierwszy raz, więc umówmy się, nie musi być jakoś wspaniale. Chyba odcięłam kawałek okładki przez przypadek. Ups. Nie mówcie, że skończyłam to obklejać, ale chyba mi się udało. Ta książka jest tragicznie zabezpieczona, ale... ale jest. Więc jak już mam obklejoną książkę, to teraz chyba po prostu przejdziemy do nakładania farb. Yy, więc tak. Książka ma barwy taki fioletowy, granatowy i czarny. Więc na te kolory bym pomalowała ją. Yy, zobaczymy, jakie, jaki, yy, co będę w stanie zrobić, bo to też jakby jest ważne. Zobaczymy, czy moje umiejętności malarskie, które są na poziomie poniżej zera, yy, się jakkolwiek sprawdzą i czy dam radę cokolwiek z tym zrobić. Ale najpierw to w ogóle musiałabym, muszę jakoś przebić te farbki. Zupełnie nie mam pomysłu, jak ja to mam zrobić. Ja w ogóle naprawdę w czynnościach manualnych to jestem koszulką. To chyba nie o to chodziło z tym pędzelkiem. Hmm, a może to długopisem? Czekajcie. Jaki by tu długopis użyć, czy... Ten chyba nie pisze już, więc...
O kurde, kurka wodna. Coś... Coś tu nie pykło. Yy, znaczy ja to mogę położyć na taśmę klejącą. Jeju, tak się kończą zabawy ze mną.
Cały kadr długopisem. Ciekawe, czy on pisał. Bo jak pisał, trochę szkoda. Sprawdzamy, czy pisał. Pisał, ale pisze dalej.
Dobrze, więc czarny już odblokowałam. To ja to może teraz zakręcę. Czemu to cały czas leci? Jeju, chyba nigdy więcej tego nie powtórzę. Jeju, jak mam to teraz zakręcić? Dobra, zakręciłam. Ale przecież to będzie wylatywać. Dobra, nie wiem. Otwieramy kolejne. Kurka wodna. No super, popaćkałam sobie sukienkę. Tak to potrafię tylko ja, ale nie widać dużo. Więc teraz tak, proces ratunku. O, upaćkałam coś biurko. Dobrze. Hmm, ściera się. No tak to potrafię tylko ja. Dobrze. Otwieramy farby. So, mamy już odkręcone wszystkie trzy. Teraz idę się wyczyścić i do Was wracam. Dobra, przebrałam się, żeby nie pobrudzić już bardziej sukienki. I możemy chyba zaczynać. Zmienił się kadr, tego jestem na pewno pewna, ale to tam nieważne. Podobno trzeba nałożyć malutko farby, bo potem te kartki się nie będą rozklejać, więc zaczynajmy. A, oj, zapomniałabym o jednym. Trzeba tą książkę włożyć. Jejku, ja jestem fatalna w to. Dobra, trzeba włożyć tę książkę pomiędzy inne książki, żeby kartki się nie porozkładały, więc tu się rodzi problem, muszę wyciągnąć książki, inne książki, żeby jakby tą książkę bardziej jakby przytłuc, więc chyba wezmę magiczne drzewo. Powiedzmy, że tak. Dobrze. I chyba możemy zaczynać, jak stresuję się.
Ojejku, jak się boję. Ojejku, już coś nałożyłam. Wiecie, czego ja się najbardziej boję? Że ja pobrudzę mm, magiczne drzewo. Jejku, ale to ma ładny kolor. Widzicie, dobrze, że to zabezpieczyłam, bo inaczej, yy, bo zobaczcie, maluję po taśmie. Ciupinkę farby i malujemy dalej. Cały czas mam wrażenie, jakbym nakładała tej farby za dużo. Ja się naprawdę boję, że potem ona się nie rozlepi, ta książka, chociaż i tak więcej jej nie będę czytać, bo i to jest tylko na próbę. Ale to przy okazji, jak już próbuję, no to też mogłabym nałożyć i tak mało tej farby. A zobaczcie, wszystko ładnie się zakrywa. Jak mi się uda, to podlinkuję Wam te farby, które mam. Jak mi się uda, bo nie wiem, czy one są jeszcze w sprzedaży, bo ja je dostałam w ogóle od babci i to i tak dosyć dawno, więc nie wiadomo, czy są w sprzedaży, ale jak są, to oczywiście Wam podam link. Dla mnie to wygląda wspaniale. Jak na razie no nie wygląda wspaniale, ale cały czas się czuję i to jest taka ekscytacja, naprawdę wspaniale się czuję. Już widzę, że w tym miejscu nałożyłam za dużo farby i że po prostu potem tutaj będą się ciężko kartki rozklejać, więc nie rób, nie popełnijcie mojego błędu i nie róbcie tego. Nagrywam to przednim aparatem, dlatego jest taka plama. Yy, skończyłam malować. Yy, a raczej bezcześcić moją książkę. Wyszło to tak. Potem wam pokażę efekt takim głównym, jak już uda mi się otworzyć, czyli jutro, bo musi to najpierw wyschnąć. Na początku tu miały być gałązki, bo tu są drzewa, no nie. Ale coś nie wyszło, bo zrobiła się wielka czarna plama, więc stwierdziłam, że po prostu zrobię jakiś kosmos, o ile to można uznać za kosmos. Bardzo pomógł mi w tym marker, który dzisiaj kupiłam. Biały. Dzięki czemu mogłam po prostu zrobić te kropki. Eee, książki lecą. <laughs> Także mam nadzieję, że to będzie jakoś wyglądać i że ta książka przede wszystkim się otworzy, bo wydaje mi się, że zrobiłam za dużo warstw farby. Mam nadzieję, że będzie ok. I, i tyle. Zobaczymy jutro, jak to będzie wyglądać.
Dobra, więc hej, jesteśmy tutaj już po yy, jakby suszeniu. Wczoraj udało mi się już to otworzyć, bo te farby naprawdę szybko schną. Efekt jest, moi drodzy, taki. E, moim zdaniem całkiem ładnie to wyszło. Nie jest jakoś mega fajnie, w sensie w kamerze to wygląda w ogóle beznadziejnie, ale z daleka, no powiedzmy, że to kosmos. Zro- dorobiłam tutaj e, takie kropki białe i żelopisem dodałam jeszcze srebrny, żeby to się świeciło. W kamerze raczej tego nie widać, bo też światło mam dosyć słabe, ale mam nadzieję, że jakoś to wygląda i że wam się spodoba. Poczekajcie, może zapalę lampkę, może będzie lepiej. Chyba nadal i tak czy siak nie widać tego, że to się świeci, ale się świeci. W każdym razie nie miałam problemu z rozlepianiem stron, wszystko się bardzo ładnie rozlepiło. Mam wrażenie, że ta warstwa farby była naprawdę dosyć cienka, chociaż początkowo wydawało mi się, że jest gruba, bo nałożyłam tutaj aż trzy kolory, ale wszystko ładnie wyszło. Strony się nie pobrudziły w ogóle, to znaczy, że dobrze je przyłożyłam. No tutaj tylko się trochę pobrudziło, ale to nic wielkiego, jedyna taka malutka kropka białej, nie białej, tylko niebieskiej farby. Poza tym uważam, że jest całkiem spoko i błagam was, czy tylko mi się podoba, jak robi się obraz? Patrzcie na to. No proszę was, uwielbiam, jak się robi obraz po przewróceniu tak stron. To jest jakby dla mnie takie wyjątkowe i bardzo się cieszę, że udało mi się spersonalizować taką książkę. Nie lubię tej książki, nie będę jej już więcej czytać, ale cieszę się, że spersonali- spersonalizowałam sobie tutaj ładnie brzegi i na pewno będę tak robić z innymi książkami, które mają brzydką okładkę, a które mi się podobały. Bo wiadomo, że jak mi się nie podobały, to może je kiedyś sprzedam, ale jeśli mi się podobały i chcę je zostawić, a mają brzydką okładkę, to może spersonalizuję właśnie takie brzegi, bo tych fajnych książek raczej yy, z ładną okładką nie będę raczej personalizować, bo nigdy nie wiadomo, co moje zerowe umiejętności mogą pokazać, więc yy, wolałabym nie zniszczyć sobie <laughs> książki. Także jak na razie moim zdaniem wyszło mi całkiem spoko, jako że jest to pierwszy raz i na pewno takich razów będzie dużo więcej. Także napiszcie w komentarzu, czy na pewno, czy będziecie chcieli spróbować też również zrobić coś takiego, czy wam się podoba to, co ja zrobiłam i czy jest jakaś wielka tragedia, czy można to nawet uznać za jakieś tam ładne. Także widzimy się w następnym filmie. Pa!